Siemanko, siemanko, witam was wszystkich serdecznie w ostatnim już odcinku Ultrasight i mamy tutaj parę rzeczy do obgadania. Przede wszystkim zaznaczmy jedną rzecz. Bardzo smuci mnie to, że GoldGG po raz kolejny jest bardzo powolne i nie wrzuciło jeszcze tygodnia czwartego, dlatego nie możemy się posiłkować tymi statystykami, a szkoda, bo chciałem troszeczkę więcej porozmawiać o pikach w ogóle w pierwszej połowie Ultraligi, natomiast teraz sobie będziemy musieli to darować. Spojrzymy sobie na Leaguepedię, która jest aktualizowana, więc jakby coś to szacunek Leaguepedia, polecam, warto followować. No i pogadajmy o tym, co właściwie wydarzyło się w Ultralidze i jak możemy oceniać tą Ultraligę, jeśli chodzi o pierwszą połowę splitu, bo tak naprawdę pierwsza połowa splitu jest już za nami. A więc, żeby nie przeciągać, czego dowiedzieliśmy się o każdej drużynie? Ago Rogue wciąż moim zdaniem bardzo silne. Będziemy na pewno rozmawiali więcej o tej serii Komputronik i Ago Rogue. Może zacznijmy właśnie to omawianie poprzez pryzmat tych meczów, tak? Jeśli spojrzymy na te mecze, które się rozgrywały, Ago Rogue swój jeden mecz wygrało, jeden mecz przegrało, tak? Pompa Team zaliczyła swój pierwszy 0-2 week, tak? Gentlemani mieli swój najlepszy możliwy tydzień, który też dla nich jest szalenie istotny w kontekście playoffów. K1ck raczej dalej niestabilnie, przegrana po raz kolejny. Illuminar znowu 2-0 week, co jest dla nich bardzo dobre i bardzo ważne. Drugie zwycięstwo już z Pompa Team, tak? Więc tutaj mamy parę rzeczy do obgadania. Co to oznacza? Zaczynajmy więc po kolei. Przede wszystkim zacznijmy może od dołu tabeli. Pride. Pride prawdopodobnie nie ma już zbyt dużo nadziei, jeśli o to chodzi. Zostało 6 gier, tak? Jeśli spojrzymy na to, na kogo tak naprawdę Pride będzie jeszcze grało w kolejnych tygodniach, to nie wygląda to dla nich kolorowo, ponieważ Pride jeszcze z tego, co widzimy, zmierzy się na Illuminar, Pompę, więc jeszcze dużo tych trudnych meczów, które na pewno przegrają, tak myślę. Zostało im tylko spotkanie jedno z Piratami, jedno z Gentlemanami. Nawet wtedy, jeśli by je wygrali, to moim zdaniem ciężko będzie dojść do miejsca szóstego, gdzie są 3 zwycięstwa. Jakoś nie widzę tego, że Pride weszło do playoffów. Także Pride prawie na pewno ma relegację. Nawet jeśli pójdzie im bardzo dobrze, to prawdopodobnie jest za mało, żeby do tych playoffów wejść. Więc Pride już tak naprawdę dość pewny spadek moim zdaniem. Piraci teoretycznie, jeśli gwiazdy się ułożą po ich myśli, jeszcze mają szansę powiedzmy wejść do playoffów. Natomiast raczej dżentelmeni sobie przypieczętowali wejście. Potrzebują tego wygrać jakieś mecze takie typu formalności totalne, jak właśnie drugi mecz na Pride, żeby zatrzymać ten bezpośredni bilans i wtedy wydaje mi się, że bardzo ciężko będzie i Piratom, i Pride się dostać wyżej, więc pogadajmy najpierw o drużynach ze strefy spadkowej. Pride zdecydowanie nic dobrego się tam nie dzieje, tak naprawdę jedynym pozytywnym punktem drużyny jest Proker w moim odczuciu, który gra dość nieźle. Reszta zawodników prezentuje się raczej przeciętnie lub słabo. Myślę, że to może oznaczać dla Renifera, że powoli być może trafi w to miejsce, w które trafił chociażby Bolszak, czyli na przykład druga Ultraliga, gdzie będzie mógł odbudować swoją formę, no bo w tym momencie, kiedy widzimy tak wielu młodych AD carry, którzy się wybijają, ciężko jest uzasadnić, dlaczego miałoby się na przykład decydować na Renifera. Pomimo to uważam, że Renifer przez długi czas był bardzo dobrym zawodnikiem, ale jednak w ostatnich splitach Ultraligi raczej był w drużynach, które zamykają tabelę, co nie znaczy nic dobrego na jego temat. Być może to już jest ten późniejszy etap dla niego, taki bardziej bliski końca kariery. Miger niestety nie zagrał jakoś fenomenalnie.
Też w tym splicie wydaje mi się, że Sirpi, bo on tak często zmienia te niki, ale tak naprawdę jedno jest pewne, ta forma jest dalej tak samo średnia, tak? Kana, no nie pokazał się za dobrze, mimo tego, że ma dobrego midlanera, jakoś nic nie byli w stanie tutaj stworzyć. No taki średni team, no nie wiem, co tutaj dużo powiedzieć. Myślę, że będą mieli problem z utrzymaniem się w Ultralidze. To może być wreszcie koniec Pride, chyba że Piotr Lipski wyciągnie swojego asa, czyli ściągnie jakichś potężnych zawodników na relegację. Natomiast spodziewałbym się, że nie. Wydaje mi się, że Piotr też jest już trochę zmęczony tym wszystkim, co się dzieje w ogóle w social media, też wokół Pride. No bo jednak ta nagonka na organizację jest spora. To może być koniec Pride w Ultralidze, a to będzie przykre, bo chyba tylko Pride tak długo już jest w Ultralidze, obok tylko Illuminar bodajże, wszystkie inne organizacje jakoś się tam wymieniały na przestrzeni tych sezonów. Dobra, dalej mamy Piratów. No, Piraci, ewidentnie tutaj projekt, który nie do końca wypalił, tak? Wydaje mi się, że Adrian na pewno pokazuje, że ma ten talent, ma ten potencjał i potencjalnie gdzieś tam w przyszłości może wyglądać dobrze, natomiast ja nie jestem przekonany co do innych carry. Wydaje mi się, że Miś też wygląda jako jeden z słabszych AD carry w lidze. Krauser zdecydowanie prawdopodobnie najsłabszy midlaner obecnie w Ultralidze, w moim odczuciu przynajmniej. Sheru, no tak powiedzmy, że czasem mu się zdarzy zagrać moim zdaniem całkiem ok. Gepard też jakiejś wielkiej opinii tutaj nie mam na jego temat, więc raczej już wiemy, jaka będzie to top 6, tak? Spodziewam się, że te dwie drużyny będą w relegacjach. I jeśli miałbym obstawiać, czy poradzą sobie na drużyny pokroju Pompa Team chociażby, czy tam SK, to może być dla nich trudne zadanie. Więc nie zdziwiłbym się, gdyby te dwie organizacje spadły. I tyle. No i teraz mamy strefę playoffów. Pogadajmy o dżentelmenach. Po pierwsze, dżentelmeni, moim zdaniem słaba drużyna. Musimy to przyznać sobie szczerze. Te zwycięstwo, które mieli, to genialny point shot calling Leku w ostatniej kolejce, ale jakby nie przyczynia się do tego, że ta drużyna jakby można nazwać dobrą, tak? W sensie udało się im wygrać, wyszarpać tą grę, ale to nie jest drużyna, która wygląda ok. Wydaje mi się, że Hosi mimo wszystko występy ma raczej na plus. Co do reszty nie jestem przekonany. Diagu mnie nie przekonał, Leku dalej mnie nie przekonuje jako super zawodnik, więc jest powiedzmy wokół czego budować na kolejne splity. Gentlemani, przypominam, dopiero co zaczynają w Ultralidze. To jeśli się w niej utrzymają, to już będzie sukces, ale na pewno jakieś zmiany będą tam potrzebne. Kto wie, być może sięgną właśnie po Adriana z Piratów, tak? Tego typu zmiany mogłyby mieć sens w przypadku, gdyby Piraci spadli z ligi. Więc to zostawia nas tak naprawdę w top 5 i to top 5 jest niesamowicie, niesamowicie interesujące, ponieważ drużyny pokonują siebie nawzajem tak naprawdę cały czas. Mamy K1ck Neosurf, które straciło parę tych ważnych gier mimo wszystko w ostatnim czasie. Więc jeśli spojrzymy sobie na to K1ck Neosurf i to, jak im szło, to mają ten negatywny rezultat, na pewno mają porażkę na Pompę Team, mają porażkę na Ago Rogue, ale teraz dołożyli do tego jeszcze porażkę na Hit, tak? To jest ciekawe, dlatego że Przyjdzie im jeszcze raz zmierzyć się z tymi wszystkimi drużynami. I dlaczego to jest istotne? Pogadajmy o tym, co jest najważniejsze w tym top 5. Jeśli mamy drużyny 5-3, 5-3, 5-3, 6-2, 7-1, to to, o czym mówiliśmy, że jest najważniejsze w kontekście Ultraligi, to to, że dwa pierwsze miejsca w sezonie regularnym za darmo wchodzą do EUmasters, bo tak są zbudowane playoffy. Będą już w małym finale, więc już będą mieli miejsca w top 3. Więc na 100% jadą na EUmasters. Więc jest to szalenie istotne, żeby zacząć te gry wygrywać, tak? Teraz, każdy może w tym momencie być tą drużyną, która zdobędzie te top 2. Ago Rogue oczywiście jest w najlepszej pozycji i raczej spodziewam się, że na 100%, tak obstawiam, będą mieli miejsce w top 2, ale to miejsce drugie jest w tym momencie bardzo otwarte, tak? Jeśli patrzymy na te pozostałe zespoły. K1ck na pewno musi się wziąć w garść. Myślę, że niezależnie od wszystkiego są wciąż jedną z najlepszych drużyn w Polsce z ogromnym potencjałem. To prawda, że w niektórych momentach nogi im się plątały, ale jakby nie biłbym na alarm. Tam wprawdzie pojawił się Mystics, ale te możliwości taktyczne są raczej większe niż mniejsze, tak? Więc raczej to był mimo wszystko upgrade dla tej drużyny i spodziewam się, że będą w stanie się odbić i po prostu zacząć wygrywać te ważne mecze, tak? A na pewno ta wpadka na hit jest bardziej bolesna, bo powiedzmy, że jakby jeszcze na hit wygrali, to moglibyśmy mówić o tym, że dobra, no potknęli się na pompę, to też im się zdarzało w zeszłym splicie, przegrali na ago, to też im się zdarzało w zeszłym splicie, w sumie nie ma tragedii, to hit jest na pewno bardzo martwiący i o hit zresztą pogadamy więcej niedługo, tak? Teraz kolejna ciekawa, ale raczej bym się nie martwił, więc podsumowując K1ck, raczej tak spodziewam się, że skończą w top 2 i myślę, że mają na to spore szanse, tak? Pomimo tych słabych wyników, nie przegrali tak naprawdę, znaczy jeśli wygrają na ago, wygrają na pompę, to tak naprawdę będą w bardzo dobrej pozycji, a wydaje mi się, że są w stanie to zrobić. Teraz pogadajmy o Illuminar. Illuminar, bardzo ważna rzecz. 2-0 na Pompa Team. To jest coś, co będzie dla nich absolutnie kluczowe pod względem miejsca. To sprawia, że nie wierzę w to, że Pompa Team pojedzie z automatu na EUmasters. Wydaje mi się, że bardzo ciężkie będzie do wywalczenia top 2 w regularnym sezonie, bo Illuminar tak naprawdę będzie w stanie raczej wygrać tyle gier, żeby w najgorszym wypadku zremisować z Pompa Team. Tak ja to czuję w tym momencie, tak? A jeśli będą remisować, to mają bezpośredni head-to-head do przodu, tak? Więc jest to szalenie, szalenie istotne, trochę tak jak w tej sytuacji Gentlemani Piraci, tak samo Pompa Team illuminar Gaming. Jeśli będą mieli tyle samo zwycięstw, tyle samo porażek, to Illuminar będzie miał wyższą pozycję przez ten head-to-head 2-0. Bardzo istotne. Teraz tak, jeśli chodzi o drafty, wciąż uważam jeden z najbardziej kreatywnych zespołów, prawdopodobnie najbardziej kreatywny w tym momencie, jeśli chodzi o to, co wyciągają, tak. Przegrali mecze na K1ck i przegrali mecze na ago i przegrali mecz na hit. Mecz na hit może być bardzo istotny, bardzo ważny będzie tutaj rematch pod względem miejsc tutaj pod względem miejsca w playoffach, tak? Miejsca w regularnym sezonie, czy będą w stanie zrobić to top 2, tak? Bo jeśli uda im się wygrać te mecze, to spoko, raczej skończą w okolicy top 3, natomiast na pewno, żeby wskoczyć wyżej, będą musieli jeszcze pokonać ago Rogue i K1ck. Teraz pogadajmy o Pompa Team.
Pompa Team, jeśli popatrzymy na to, wydaje mi się, że u nich na pewno bardzo kuleją w tym momencie drafty. Drafty były bardzo słabe, ja siedziałem, pamiętam, bo my mieliśmy wczoraj mecz z Agresivo, graliśmy na LDLC, zwycięzców zresztą EUMasters, i gadaliśmy właśnie o drafcie Pompy, bo na chwilę sobie to odpaliliśmy przed meczami. Ta Lulu nie miała żadnego sensu, ten mecz, no naprawdę troszkę sprzedany, mam wrażenie, w drafcie, więc jakby nie wiem, nie kleją się im te drafty, nie ma pomysłu na to, jakby nie ma zrozumienia kompozycji, nie widzę tego. Nie, na pewno bardzo duży minus tutaj jest dla Pompa Team. I co jest dla nich plusem, tak? Plusem na pewno jest dla nich to, że mają 1-0 na K1ck. Wygranie drugiego takiego meczu będzie dla nich szalenie istotne, tak? Bo wtedy jeśli K1ck będzie miał ten sam wynik co oni, no to powinni być nad K1ck, tak? Myślę, że potencjalnie możliwe są three-way tiebreakery pomiędzy chociażby K1ck, właśnie Pompa Team i Illuminar, przez to, że na przykład Pompa może mieć 2-0 head to head, tak? Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na pewno ciekawie będzie to zobaczyć, bo ten three-way tie jest dość prawdopodobny. I teraz przejdźmy dalej. Pompa Team, ogólnie rozczarowanie, powiedziałbym. Wynik w lidze jest, powiedzmy, dość dobry, ale 2-0 porażki na Illuminar i 1-0 porażka na Hit, no na pewno to nas w jakiś... Znaczy, przepraszam, 2-0 porażka na Illuminar i tutaj na ago rogue, to te porażki na Illuminar mogą się po prostu zemścić na nich i jakby z tego nie mogą być po prostu zadowoleni. Hit oczywiście tutaj pokonali, tak? Więc teraz spójrzmy na Hit. I teraz, czy można się ekscytować Hit? Spójrzmy jeszcze raz na ich mecze, tak? Porażka na Pompa Team, tutaj czekamy na rematch, bardzo ważny. Myślę, że jeśli będą w stanie wygrać ten rematch, to są w bardzo dobrej pozycji, żeby nawet powalczyć o to top 2 dalej. Z ago rogue już wszystkie mecze mieli 1-1, więc <laughs> szczerze mówiąc to jest to, na co inne drużyny mogą tylko liczyć w najlepszym wypadku. Gentlemani 1-0. Jeśli będą w stanie wygrać te mecze, które są formalnością, czyli Gentlemani, Piraci, Pride, to tak naprawdę stawia ich w dobrej pozycji, a jakoś nie widzę, żeby mogli przegrać na którąkolwiek z tych drużyn. I teraz najważniejsze mecze. Czy będą w stanie powtórzyć swoje zwycięstwa na chociażby K1ck, tak? Czy będą w stanie powtórzyć swoje zwycięstwa chociażby na Illuminar, tak? To jest bardzo ciekawe, bo teraz nikt już nie może lekceważyć Hit. Chodzi o to, że wchodzimy w ten etap, że jeśli Hit teraz będzie w stanie wygrać te najważniejsze rematche, czyli rematche w tym momencie na Illuminar i na K1ck i być może wygrać swój rematch na Pompa Team, to mają duże szanse, żeby skończyć na top 2 i faktycznie Hit może pojawić się na EUMasters. Teraz powiem, dlaczego uważam, że to może się nie stać. Obejrzałem sobie dzisiaj jeszcze raz grę na Hit i ago rogue. Wczoraj nie mogłem jej obejrzeć, ponieważ tam graliśmy ten mecz, o którym mówiłem w turnieju, więc tak, Ago moim zdaniem bardzo zlekceważyło Hit. I to nie była tak naprawdę gra, w której Hit ładnie snowballowało, więc ja jeszcze nie jestem tak podekscytowany. Tam komentatorzy na końcu mówili, że to najlepszy mecz w Ultralidze, a na pewno w tym sezonie. Ja bym się z tym nie zgodził. Ten mecz był dość słaby. Ago grało bardzo brzydko, tak? Hit, kiedy miało przewagę i nawet Barona, bardzo powoli snowballowało, tak? To się rozbiło jakieś pojedyncze teamfighty. Makro było prawie nieistniejące. Wiadomo, że była bardzo ciekawa zagrywka z tym swapem i tak dalej. Fajnie, że się podkręca. Moim zdaniem takie kreatywne podejście, wybicie tych lepszych na papierze przeciwników z rytmu jest ważne, więc full props do Hit. Wygrali bardzo ważny i bardzo trudny mecz, tak? Ale to nie był mecz wygrany w takim stylu, że teraz gdyby mieli się zmierzyć na Ago jeszcze trzy razy, to powiedziałbym, ok, Hit ma jest faworytem, albo HEET faktycznie jest lepszy, albo HEET jest nawet w stanie tak, no po prostu jak równy z równym z nimi grać, tak? Wydaje mi się, że na pewno różnica wynikała z kompozycji, więc tutaj props dla WoWa, super draft, na pewno tutaj pokazali się ze świetnej strony, tak? Dużo bardziej legit wydaje mi się to zwycięstwo, które HEET miało chociażby na K1ck, tak? No ale tutaj na ago Rogue, no ja bym bardziej stwierdził, że to jest wypadek przy pracy dla ago Rogue. Po prostu byli z taką kompozycją, przy której ten ukradziony baron, to w jaki sposób on był stracony, to są błędy, które nie powinny się zdarzyć topowym drużynom, ale naprawdę wydaje mi się, że i Szygenda, i Czekolad momentami byli bardzo disrespectful, tak mało szacunku okazali przeciwnikowi i ostatecznie dlatego przegrali tą grę, tak? Co nie zmienia faktu, że z tymi ważnymi zwycięzcami HEET ma realne szanse na EUmasters i zobaczymy teraz, czy rączki nie zaczną się trząść w momencie, kiedy każdy mecz jest na wagę EUmasters, bo słuchajcie, jeśli nie zwolnią tempa, jeśli osiągną jeszcze parę takich pojedynczych zwycięstw, jeśli będą w stanie wyrównać chociażby z Pompa Team, wygrać drugi mecz na K1ck, bam! That's it. Być może tyle wystarczy, żeby być top 2 i jechać na EUmasters, tak? Więc to są <laughs> malutko tych zwycięstw naprawdę HEET potrzebuje, poza tymi pewniaczkami, żeby na EUmasters się znaleźć. Zdecydowanie czarny koń rozgrywek. I słuchajcie, mimo że powiedziałem, że nie wyglądali na poziomie makro lepiej niż ago Rogue, to w ogóle o jakiej poprzeczce my mówimy, tak? To jest poprzeczka bycia najlepszym teamem w Polsce i być może tej poprzeczki jeszcze teraz nie przeskakują, ale absolutnie stanowią się teraz o sile Ultraligi i są jedną z najlepszych drużyn i potencjalnie drużyną, która przy problemach chociażby Pompa Team może powalczyć o EUmasters. Natomiast muszę powtórzyć mój jeden punkt, o którym mówiłem wcześniej. Teraz drużyny będą szanować HEET dużo mocniej, te rewanże też, ponieważ te standingi, to miejsce ostateczne w regularnym sezonie jest bardzo istotne, a w playoffach to już w ogóle. Dlatego jeśli HEET ma pojechać na EUmasters, myślę sobie, najlepiej dla nich będzie, żeby to top 2 zdobyli, bo w playoffach te drużyny będą w stanie się przygotować bardzo mocno na nich i wtedy nie będzie łatwo być w tym top 3. Ale teraz, jeśli jeszcze wymyślą jakiś cheese, wymyślą coś, co da radę ich przepchnąć na tym miejscu top 2 w regularnym sezonie, no to mamy HEET na EUmasters i obstawiam tak, jeśli w tym regularnym sezonie będą mieli to top 2, no to oczywiście na EUmasters pojadą, więc tutaj nie ma za dużo obstawiania, ale mimo wszystko pokuszę się o obstawienie, że jeśli nie zdobędą tego top 2, to raczej w regularnym sezonie to raczej nie będą w stanie wygrać sobie tego miejsca w playoffach i wskoczyć do tego top 3, tak? Wydaje mi się, że tutaj konkurencja przygotowana na nich wypadnie po prostu lepiej, tak? No i to tyle, jeśli chodzi o tak naprawdę stan tej Ultraligi. Kto pojedzie na EUmasters? Bardzo ciekawe pytanie, tak? HEET, już ich przypadek tutaj omówiłem. Ago Rogue dalej uważam, że dość pewnie powinno zakończyć ten sezon tak, żeby pojechać na EUmasters. I tyle. I teraz mamy tak. Illuminar, K1ck i Pompa Team. Bardzo istotne, kto tutaj zdobędzie to drugie miejsce w regularnym sezonie pomiędzy tymi drużynami. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że pierwszy raz możemy zobaczyć taki three albo nawet four-way tie przez to, jak skomplikowane są tutaj te pojedyncze wyniki, tak? Jeśli K1ck nagle zacznie wygrywać sporo z tych meczów, no to naprawdę może się zrobić ciekawie. Słuchajcie, co mogę powiedzieć, że podsumowując to? To jest ostatni odcinek Ultrasight. Na pewno Bardzo miło mi było, że mogłem tak wielu z was zachęcić do oglądania Ultraligi i jeśli chociaż troszeczkę czujecie się bardziej doinformowani albo bardziej zainteresowani oglądaniem tych naszych rozgrywek, to jestem bardzo szczęśliwy, bo taki był właśnie cel UltraSight. Tak, tutaj miałem ja wam przybliżyć troszeczkę tą ligę, pokazać wam, że jest fajna, jak powinno się patrzeć na rzeczy, jakie rzeczy są istotne, o co tak naprawdę jest ta stawka, kto nad czym musi popracować, kim są ci zawodnicy, kto jest gwiazdą której drużyny. No i mam nadzieję, że to się udało, więc jeśli cieszyliście się razem ze mną tym, że takie coś istnieje, że ta Ultraliga jest i cieszycie się i czujecie tą ekscytację, którą ja czuję, myśląc o nadchodzących tygodniach w tych rozgrywkach, no to cel został osiągnięty. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało i bardzo ważne, dajcie znać, kto waszym zdaniem pojedzie na EUMasters. Dzisiaj, kiedy oglądacie ten film, już na Twitterze jest moja kolejne pytanie do Q&A. Możecie wejść na mojego Twittera, zadać mi pytania, a w sobotę w Wyhaczonych odpowiem na wszystkie z nich. Mogą dotyczyć Ultraligi, mogą dotyczyć projektu, ale nie zapomnijcie ich zadać, bo będę tam dla was i na wszystkie pytania postaram się wam jak najszczerzej odpowiedzieć. I tyle. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, kto waszym zdaniem wygra ten ogromny brawl, pięcioosobowy tak naprawdę. Także dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Zapraszam do zadawania pytań i dajcie znać w komentarzach, kto pojedzie na EUMasters. To tyle ode mnie. Świetny sezon, świetny, naprawdę świetny, super ekscytujący sezon mamy. Dużo bardziej zacięty niż się spodziewałem lub niż ktokolwiek inny myślę, że się spodziewał. No i Chris, trzymaj się, byku, bo masz szansę być tym Rookie of the Split. Jeśli utrzymasz to tempo i ten skill, to będzie niesamowite, więc masz szansę wskoczyć do czołówki zawodników. Delord przed sezonem płakał, że jeśli Szlatan by odszedł, to nie ma zawodników, którzy mogą wejść na jego miejsce. A tutaj Chris, o którym nikt nie słyszał, teraz taki performance odstawia w hit, że już pan Delord chyba nie martwiłby się tak bardzo w perspektywie następnego roku. Tyle ode mnie. Kurczę, chciałbym, żeby to trwało wiecznie, no bo lubię do was gadać o tej Ultralidze, ale musimy kończyć, także to tyle. Pa, pa.